Cześć, witam Was w komentarzu tu do filmu, który zobaczyliście. Film taki akurat pewne rzeczy chodziły mi po głowie, żeby zrobić już parę tygodni. Bezpośrednio potem po głowie mi chodziło, potem impulsu dał mi, dałeś mi troszeczkę Ty, Filipie, gdzieś tam prezentując zakupy, a mi od dawien dawna marzył się skład błękitnych cystern na dobrą sprawę. Pierwotny impuls dało mi zdjęcie w model Eisenbahner. Tam akurat skład błękitnych cystern, akurat E R R, o ile dobrze pamiętam, z jakąś tam lokomotywą świetnie się komponował i komuś wyszedł fantastyczny kadr. Stąd mi też te e, niebieskie, no w zasadzie nie błękitne cysterny chodziły po głowie. Znaczy błękitne mi chodziły po głowie, a co do czego to zrobiłem niebieskie, bo tych E R R ciut jednak za mało na taki jednolity skład. To jest pomysł na pociąg, który jest po środku. Co później, jak to wytłumaczę się jeszcze już o, mówiąc parę słów o modelach. Natomiast drugi skład tutaj, pomysł był czysto prozaiczny. Chciałem objechać tego Vectrona CAPTRAIN. No i tak nie bardzo jest z czym. Ok, jest jeden skład z cysternami. Zastanawiałem się, czemu nie podłączyć cystern Gatix, tym bardziej, że parę sztuk ostatnio do mojej kolekcji trafiło, ale stwierdziłem, że dwa grzybki w barszcz to jednak za dużo i zacząłem się zastanawiać nad innym składem, nad składem intermodalnym. No i znowu wagony kontenerowe, tu P K P Cargo, no i tak zacząłem smokać, no nie bardzo, i znowu będę się też męczył z tymi wagonami Acme, żeby poustawiać te kontenery, żeby nie pozjeżdżały, więc może coś innego. No to co innego? Z innych, no to trzy wagony Clip, jeden wagon P C C, ani to specjalnie pasuje, a i też jest mało, to znaczy Clip to już wcale nie tak mało, ale to Clip jakoś jeździło, więc nie, Clip nie. Co jeszcze? No zostaje jeden wagon Adria Kombi, ale to zaledwie jeden. Gdybym miał więcej jakichś prywatnych przewoźników, to ten jeden mógłbym jakoś tam włożyć gdzieś w środek, ale pojedynczy nie bardzo. No i znowu to Acme, znowu ta walka z kontenerami, żeby nie zjeżdżały z platform. Owszem, sposób na to już mam z podkładaniem gumek, ale od sposobu do tak naprawdę poradzenia sobie z nakręceniem całego filmu to jeszcze daleka droga.
Oczywiście gdzieś tam w głowie mam, że to, że mam sporo wagonów, cały fajny zestaw z naczepami L K W Walter, w dalszym ciągu te modele mam, to stwierdziłem, że ustawię to. Ale ustawianie długiego składu to jakoś nie bardzo mi się uśmiechało, jest bardzo problematyczne rozpakowywanie, a potem zapakowywanie wagonów kieszeniowych, tych podwójnych. To jest po prostu upierdliwe, z każdym schodzi się mnóstwo czasu. I doszedłem do wniosku, że pójdę na łatwiznę i jedynie te pojedyncze wagony, jedynie te pojedyncze wagony kieszeniowe poustawiam, przeznaczone na przewóz jednej naczepy bądź kontenera do dwudziestu pięciu stóp. I tak ustawiłem, przepraszam, do czterdziestu pięciu stóp. O. I tak to ustawiłem. Stąd taki zestawik szybki do ustawienia, no w miarę szybki, bo to jednak z cysternami, z, z lokomotywami to wszystko się schodzi, żeby to poustawiać, ale w porównaniu do całości zadania całkiem, całkiem jeszcze do opanowania. I teraz o modelach. Przede wszystkim, to dobra, to już ciągnę tego Vectrona CAPTRAIN. Vectron w wersji dźwiękowej, ale bez dekodera dźwiękowego od Benjamina. Benjamin, dzięki, jeszcze raz dziękuję. Żeby uruchomić sterowanie w Z dwadzieścia jeden, po prostu ściągnąłem całą, cały wpis ze strony roco, tak się da zrobić. Szkoda, że tylko dla, tylko dla taboru roco, no i szkoda, że nie ma też na podziału na wersje analogowe, cyfrowe, stąd ja mam wszystkie bogactwo funkcji cyfrowych, których no, użyć póki co nie mogę. Co jeszcze tu warto dodać przy tej okazji? Wagony jeżdżą w miarę bez problemów, natomiast, natomiast gdzieś pierwszy sprzęg musiałem zmienić na tuż za lokomotywą na śledzia. Dlaczego? Dlatego, że skład się spychał i wykolejał mi się z tego prostego powodu w łuku, z bardzo prostego powodu, że sprzęg oczkowy po prostu się łamał, wagon po prostu najeżdżał i się próbował otworzyć, zaczepiał się gdzieś zderzakiem i oczywiście wypychał się z toru. Stąd no tu, tu, tak, zresztą za lokomotywą często tak jest. I tu jeszcze jedna sprawa, czekać mnie będzie obejrzenie makiety. Niektóre elementy naczep o tego typu Tu gdzieś się po drodze pogubiły z któregoś modelu, muszę ustalić, który to model, pozbierać i z powrotem zamontować, ale to już jest standardowa procedura, tak? Jak pojeździmy po makiecie, to później oglądamy, co się pogubiło, zbieramy i dopasowujemy do pudełek, znaczy do modeli. Teraz omówię ten pociąg niebieski. To jest pociąg w całości złożony z czeskich modeli, czeskiej produkcji, no czeskie, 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 wszystko czeskie. Choć przewoźnik tutaj, ten Hector, lokomotywa T cztery pięć osiem, jest w oznaczeniach O L P P, jak to było, coś tam paliw płynny w końcówkę, już zapomniałem tego przewoźnika. Model firmy M T B, jedyny polskiego przewoźnika, model akurat M T B tego typu, tak, T cztery cztery osiem, troszeczkę modeli jest, Skut sto osiemdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt dwa, też trochę Hector, zaledwie jeden, choć tu nie ma się czemu dziwić, bo aż tak dużo na polski rynek tych lokomotyw nie trafiło. Dalej wybór cystern Igra model, cysterny zaledwie dwie związane z Polską i to niestety fikcyjne, Tank Wagon z oznaczeniami i malowaniem Tank Wagon, to one są fikcyjne, to znaczy coś takiego istnieje, ale nie cysterny tej konstrukcji. Natomiast cała reszta to są wagony słowackie, przewoźników słowackich i czeskich. Słowackich Slovwagon jedna sztuka, trzy sztuki R T I Wagon i dwie sztuki C D Cargo. Te C D Cargo, uwaga, to są dziewięćdziesiąt osiem metrów sześciennych, bo osiemdziesiąt osiem metrów sześciennych póki co jeszcze nie jeżdżą, choć, choć coś czuję, że może się to zmienić, a w ogóle cała reszta innych cystern to osiemdziesiąt osiem metrów.